Czy Wy też uważacie, że zwierzęta to jest największa miłość w życiu? Są członkami rodziny, to oczywiste, ale wyobraźcie sobie, cztery łapy, jedno serce i zawsze merdający ogonek. Zawsze się cieszą, gdy wracasz do domu. Zawsze są gotowi na pieszczoty. Jest to po prostu piękna, puchata kulka miłości. Zgadzacie się ze mną? Ja bardzo kocham moje psy, zawsze mogę na moich chłopaków liczyć i doskonale wiedzą, gdzie jest taka sekretna szuflada z przysmakami dla nich, ale też z suplementami właśnie w formie przysmaków od Zippytail. Zaraz Wam pokażę dokładnie, co im podaję. Boże, jak oni uwielbiają te suplementy. Absolutnie są w stanie wykonać każdą komendę, żeby dostać smaczek. O, idzie mój starszy chłopaczek, mój skarb, cześć. Oj, panuś, tak? Mój duży to przytula. To jest pieszczoch niesamowity. No właśnie, słuchajcie, no i tu są te smaczki, czyli suplementy, które im podaję. I tak, codzienne wsparcie układu trawiennego, czyli suplementy diety psiej z probiotykami, ale Bono akurat dostaje też mocne kości i stawy, no bo już jest starszym pieskiem i potrzebuje wsparcia. I co my tutaj jeszcze mamy? Lśniąca sierść i zdrowa skóra. To też jest bardzo ważne, zwłaszcza teraz zimą, bo chłopaki wymieniają futerko. Także, kochani, poczekajcie, zaraz Wam pokażę, jak chętnie jedzą. Bo moja miłość ma cztery łapy. <laughs> I zaczyna się od brzuszka. Dlatego, kochani, z okazji Dnia Singla przygotowaliśmy dla Was razem z Bonem i z Maxiem specjalny kod rabatowy na wszystko na stronie Zippytail. 30% zniżki z kodem SINGLE30. A jeśli złożycie zamówienie powyżej 250 zł, to jeszcze dostaniecie darmową wysyłkę. Więc zapraszamy bardzo serdecznie, korzystajcie, żeby Wasze psy i kotki też, bo tam też są supla dla kotków, żeby Wasze zwierzaczki były szczęśliwe. W ten sposób Wy pokażecie, jak bardzo je kochacie, bo oni pokazują Wam tę miłość na co dzień.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.